Dryń, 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 dryń. O, ktoś dzwoni, muszę odebrać. Halo? O, cześć. Oczywiście, może. Nie, my nie idziemy. Dobrze. Okej. Lenko, Eliza zaraz przyjdzie, będzie u nas nocować. Co? Tak, bo jej rodzice idą na Andrzejki. Ale super! Michał. Oj, nie bój się aż tak, to tylko ja. Ale mnie wystraszyłaś. Co się stało? Zaraz Eliza przyjdzie u nas nocować. A, naprawdę? Już mam materac, ale nie spiesz się aż tak. Ona ma przyjść dopiero za pół godziny. Jest 12:18, to o 13:18. No nie wiem, dobrze. Zanieś go na górę, proszę. Dziewczynki, przyniosłam materac dla Elizy. Super, tato. Lenko, a ty jej zaściel łóżko. Mam taki kocyk i do tego taką białą poduszkę. Dobrze. O, Eliza przyszła. Cześć. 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 Hej. Pa, Elizo. Pa. Cześć, Elizo. Tutaj będziesz spała. Okej, to ja tu położę swój plecak. Patrz, to mój chomiczek. O, jaki słodki. Patrz, jaką mam super bufę. Ale super. Po obiedzie. Ale słodkie te wasze kotki. Po 2 godzinach. Aniu, już jest 8 godzina, ty już powinnaś spać. I ja. I Eliza. Ma rację, Lenka. Dobranoc, Lenko. Dobranoc, Elizo. Rano. Dzień dobry, Lenko. Dzień dobry, dziewczynki. Dzień dobry. Chodźcie na śniadanie. Zapalę jeszcze tu światło. Chodźcie na śniadanie. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. Ania to wiem, co je. Bułkę z ogórkiem. A Lenka bułkę nie z szynką, tylko z serkiem żółtym. A ty, Elizo, co zazwyczaj jesz? Ja jem bułkę z ogórkiem. O, to tak jak Ania. Muszę zapalić tu światło. Po zjedzeniu śniadanka. Idźcie, dziewczynki, umyć ząbki. Ząbki. Ja muszę wziąć z plecaka swoją szczoteczkę do zębów. Oświecę tu światło i dam ci, Aniu, nowe spodenki.
Proszę, Aniu, tu są granatowe spodenki. Okej, założone. Idź teraz myj ząbki. Dobrze. Pobawmy się w chowanego. Ja liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i uwaga. Wiem, tu się schowam. A ja tu. To szukam. Pod kołdrą nikogo nie ma. Pod biurkiem też nikogo nie ma. Mam cię, Aniu. Tak szybko mnie znalazłaś. Idę szukać Elizy. Pod miską na pranie nikogo nie ma. Pod łóżkiem mamy i taty też nie ma. Pod toaletką też nikogo nie ma. Mam cię, Elizo! Hurra, wygrałam! Tak, Elizo, wygrałaś i w nagrodę masz lakier do paznokci. Jupi! Włożę go do plecaka. Elizo, ja już posprzątam tą kołdrę i tą poduszkę. Dobrze. I ten materac też wezmę. Lenko, a jaką masz lekturę? 10 skarpetek. O, a ja mam Karolcie. O, super. Jeśli podobał Ci się odcinek, subskrybujcie nasz kanał. Żeby nie przegapić, żeby było nam miło, dawajcie dużo łapek w górę. To pa, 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 pa.